Kto nie jest narcyzem? Niektórzy ludzie zakładają, że każda dobrze wyglądająca osoba, piękna, wspaniała i bogata, ktoś, kto pokazuje swoje zasoby, bogactwo, władzę, ludzie myślą, zakładają, że ktoś taki musi być narcyzem, a takie założenie to błąd. Może ktoś taki pracował bardzo ciężko na swój sukces. Może ktoś taki zasługuje na to wszystko, co posiada, ponieważ włożył w to odpowiednią ilość czasu i pracy. Może ktoś taki posiada empatię. Pamiętaj o tym, że narcyz skupia się wyłącznie na sobie i empatii nie posiada. Wywyższa się, ma silne poczucie uprawnienia, jego postawa jest roszczeniowa. W ten sposób narcyz może znaleźć się w miejscu, do którego nigdy nie powinien był dotrzeć, na jakie nie zasługuje. Tak więc jest zasadnicza różnica. Ktoś mógł ciężko i długo pracować na swój sukces, a to nie oznacza, że każdy człowiek sukcesu jest narcyzem. Osoba narcystyczna będzie kontrolować, manipulować i wykorzystywać innych. Będzie używać innych niczym schodów, niczym trampoliny, żeby się wybić.